No i siemandero. Dzisiaj taki odcinek z serii marudzenie. <laughs> Nie, tak poważnie. Wymieniamy linkę ręcznego w takim Oplu Vectra C. No i teraz tak właśnie, znowu po raz 10. rusza ten temat. Ile to będzie kosztowało? Słuchajcie, wymiana linki ręcznego, z czym to się wiąże? Na przykład w takim Oplu oczywiście. Trzeba zdemontować na przykład wydech, opuścić go tutaj, żeby opuścić tą osłonę i dostać się tutaj do tej linki, żeby ją zdemontować, tak? I teraz tak, zacznijmy może od końca. Dobra, od końca, demontujemy od końca. Trzeba zdjąć z tych gum tutaj. Są takie te. I teraz tak, zobaczcie, ruszycie coś i popatrzcie, co tu się dzieje. To zaraz odpadnie. Klient takich rzeczy nie jest świadom. I teraz tak, wymiana linki ręcznego. Olać to, założyć jak jest, odpadnie, niech się klient martwi. No nie bardzo, bo jak to odpadnie mu za 2 tygodnie, to przyjedzie z pretensjami. Więc trzeba to na koniec pracy trzeba to wszystko zaspawać, poprawić, oczyścić, pospawać, coś tutaj pokombinować. No bo wymieniać tego nie będziemy, bo wydech jest w miarę ok. Co prawda jeszcze oryginał GM-a. Teraz tak, tu mamy następne wieszaki, nie? Tu i tu. No to też trzeba zdjąć, tak jak mówiłem, żeby tam się dostać do tego mechanizmu. No i co? Wypinacie takie coś, zgnite, odpadło. No to co? Założyć na jedno i ok? Nie, no też trzeba to pospawać, poprawić, tak? Także są pewne rzeczy, których nie... W trakcie roboty wychodzą po prostu. Dlatego dla tych nieświadomych ludzi chciałbym mniej więcej, żeby coś mieli zarys, jak to mniej więcej wygląda u nas. Teraz opuszczamy takie osłony termiczne. To były takie słoneczka. Zardzewiały, wszystkie poszły do złomu. Trzeba dać nowe, nie? Poza tym już nie wspomnę o tym, że zobaczcie, tu się utleniło wszystko. Trzeba jakąś podkładkę, coś wykombinować. Dobra. Tu mówię, nie trzeba ruszać, tak? Tu wypnę, opuszczę, mam dostęp, nie? Tam. No i co? Tu nakrętka jest osłony termicznej. Wszystko jest utlenione. Wiadomo. Trzeba to odkręcić, jakąś podkładkę dobrać, coś takiego, to samo z tej strony, to samo tutaj. Także no, to nie jest tak, że po prostu przy prawie 20-letnim aucie po prostu zdemontujecie wydech, zmienicie linkę i temat zamknięty. Nie, to nie jest tak, nie? Także no tyle chciałem wam mniej więcej nakreślić, jak to wygląda. O, z takimi rzeczami właśnie.
O, serwis to by się nie pieprzył, nie? Jakby pojechał do serwisu. Nowy tłumik i cześć pieśni, tak? Tak samo tutaj. Urwało się. To nieważne, że tu gra. Też podejrzewam, że w serwisie by to cały wydech zmienili. Łącznie tutaj do katalizatora. I cześć pieśni, nie? No ale jeśli to jest w takim stanie nawet ładnym, no to warto się z tym pobawić. O tutaj zobaczcie. Tu już jest też taka lożka się robi. To trzeba najlepiej to będzie odciąć i odbudować po prostu, od nowa zrobić to. Albo jeszcze zobaczę w trakcie, jak to wyjdzie. Także tak to wygląda. To nie jest tak, że my coś chcemy ugrać czy naciągnąć. Po prostu pewne rzeczy wychodzą w trakcie pracy, nie? Także na szczęście właściciel tego samochodu to jest taki, że zrób tak, jak ma być. Będzie zapłacone, będzie rozliczone jak należy. Dlatego ja wolę z takimi klientami współpracować, wolę zrobić mniej aut, ale dla ludzi świadomych, niż tłuc masówkę i potem się użerać o to, o tamto, wiecie. O, tutaj te tuleje też takie, kurde, to już wszystko takie, jakie jest, takie jest. No ale generalnie skupiamy się na tym. Demontujemy linkę, opuszczamy wydech, robimy to wszystko na gotowo, żeby to było tak zrobione, żeby nikt ci nie zarzucił, że coś urwałeś, tak jak tutaj, że coś odpadło, tak jak tutaj, po wyjechaniu z warsztatu, nie? No prędzej czy później tak by odpadło, no ale mówię, to nie było, żeby nie było takich historii, że świadomie to olewam takie rzeczy, więc robię to tak jak, no jak dla siebie powiedzmy, żeby do tego tematu, bynajmniej tego tematu tutaj co się robi, żeby do tego nie wracać później, nie? Także tak to wygląda. No i dobra, mamy tu porobioną tą osłonę termiczną. Podałem takie podkładki większe. Dałem takie podkładki większe tu. Tu też takie grube, kurde, cieńszych nie miałem, ale trzyma się super. Tu też, tu pospawane jest nie te ucho. A tutaj też coś pospawaliśmy, ten wydech, żeby to miało ręce i nogi. Sztywno siedzi. Dobra, linka zarzucona. Tylko jak sobie już podwieszę wydech, opuszczę samochód, to przyczepię ją do zacisków hamulcowych. No i teraz tak, mechanicy wymieniacze. No wymieniłem linkę, no bo linka to szmelc, kurwa, kompletny. Tutaj już o. Pancerz puścił, błoto, syf leci do środka, woda. Ciężko chodziła, strasznie.
No to co z taką linką zrobicie? Tylko wymiana. No ale mechanicy wymieniacze. No to zobaczcie, wymieniłem linkę ręcznego. A ile rzeczy naprawiłem? Osłona termiczna naprawiona, ucho przyspawane, naprawione. No i tak samo tutaj pochewcone. Czyli co? Wymiana wymianą, ale po drodze jest kilka rzeczy, które trzeba naprawić, tak? Żeby to miało ręce i nogi. Także no, trochę chciałbym was uświadomić, jak to wygląda, bo wszyscy tylko narzekają na tych mechaników, narzekają, że wymieniacze, że to, że tamto. Także co? Podwieszam wydech na gumy, opuszczam samochód, zabieram kobyłkę, spawarkę, opuszczam samochód, podłączam zaciski i w kabinie został samoregulator do ustawienia, bo tu jest, z tego co pamiętam, samoregulacja tego ręcznego. Także tak to wygląda. No i dobra, Vectra, hamulce porobione, wydech porobiony, ale ona kurde coś ciężko pali. Na dworze stała, to ciężko paliła. No i mamy przyczynę. Usterka modułu świec żarowych, stały P380, PO380. No to co, świeczki prawdopodobnie żarowe, nie? Spróbujemy to skasować. Nie da rady nawet skasować. Czekaj. Nie to kliknąłeś, idioto. Brak kodów. Spróbujemy ciurnąć to dziadostwo. O, kurwa. Gadaj, gadaj, nie chcę zagadać, kurwa. O, rzuca nim, kurwa. O. Chmura z tyłu je. No tak. To pan klient będzie niepocieszony. Niestety. Dobra, gasimy, bo nas tu zaczadzi jebana. Śmierdzi. No dobra, to co trzeba będzie przekazać klientowi? Że on tak jeździł do tej pory? No nic, trzeba przekazać klientowi i... No i co? Ile będzie kosztowała świec żarowych w Vectrze? Niech ktoś mi powie. Pytanie na koniec, takie pytanie, podsumowanie. <laughs> Dzisiaj zimno na dworze, minus 14 było w nocy. To co? Siemandero.